Hare Krishna. Jai Shri Prabhupada, Namo Vishnu Padaya Krishna Prishthaya Bhutale Shrimati Bhakti Vikasha Swamini Namine Namo Vishnu Padaya Krishna Prishthaya Bhutale Shrimati Bhakti Vedanta Swamini Namine Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharya Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Desha Tarine Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shrivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Nie wiem, jak to teraz wyjdzie, bo po prostu już któryś raz próbuję to robić przez komputer teraz, a nie przez komórkę, która jest trochę ograniczona. Nie ma takich możliwości jak tutaj na komputerze, ale znowu to są jakieś problemy. Więc jeżeli to nie wychodzi teraz fajnie, nie słychać, to sorry. Ale to jest współczesna cywilizacja, która jest temu winna, nie ja. <laughs> Tak czy inaczej, czytamy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak nie wyjdzie, to trudno. Więc czytamy dzisiaj list do Jayapataki Swamiego. Śrila Prabhupada napisał. Jeśli chodzi o studiowanie języka bengalskiego, oczywiście możesz to robić w swoim wolnym czasie, nie mam nic przeciwko temu, ale nie myślę, że jest coś szczególnie istotnego w studiowaniu języka bengalskiego. Za późno już teraz na studiowanie bengalskiego i stanie się naukowcem czy uczonym. I też nie jest bengalski bardzo użyteczny w twoim kraju czy tej części świata. Istnieją jednak różne dzieła literackie w bengalskim. Więc jeżeli możesz, nie kłopocząc się, studiować, to wygospodaruj jakiś czas. W innym razie nie marnuj swojego czasu. Jeśli masz jakiś czas, najlepszą rzeczą byłoby, gdybyś intonował Hare Krishna coraz więcej i więcej, ponieważ nasze życie jest bardzo krótkie i musimy zakończyć naszą świadomość Kryszny w tym życiu bardzo szybko. Nie wiemy, kiedy spotkamy naszą następną śmierć. Następną to nie jest pierwsza śmierć, to jest taki ważny punkt, tak, żebyśmy sobie to od razu wyjaśnili. Śmierć nie zdarza się tylko raz. Niektórzy mówią, raz się żyje. Nie. Jest jedno życie, ale to życie przechodzi przez różne powtarzające się narodziny, choroby, starość i śmierć. Życie jest jedno, dusza jest jedna, ona jest wieczna, ale ona się tutaj pojawia i znika. Więc nie wiemy, kiedy spotkamy naszą następną śmierć, czy nasz następny wyjazd z tej płaszczyzny. Ale zanim wyjdziemy stąd, z tej płaszczyzny, możemy spróbować zakończyć naszą świadomość Kryszny. To jest nasz główny biznes.
No jak zwykle Śrila Prabhupada ki jai, nektar pełen. <laughs> No właśnie, co tutaj jest takie najbardziej uderzające i istotne, to jest to, że nic nie jest ważniejsze od intonowania Hare Krishna. Jeśli mamy czas, jakiś wolny czas, nie szukajmy szczególnych jakichś nowych zajęć czy nie wiadomo czego, ale postarajmy się intonować Hare Krishna więcej i więcej i więcej. Śrila Prabhupada dla swoich uczniów na zachodzie wyznaczył minimum 16 rund. Tutaj ważne jest słowo minimum. Czasami możemy się zawiesić na tej 16 i myśleć, że jak intonuję 16 rund, to już jest super, to już jest spoko. To jest minimum. Nie zapominajmy o tym słowie, nie odrzucajmy tego słowa minimum gdzieś tam w niepamięć. To jest minimum. 16 rund to jest minimum. Śrila Prabhupada zaczął od 64 rund, potem przeszedł na 32 rundy, potem ostatecznie do 16. Nie, że on, tylko w sensie do swoich uczniów. Na początek zaproponował im, czy dał instrukcję, żeby intonowali 64 rundy, no ale ponieważ nie wychodziło im to najlepiej, to ostatecznie stanęło na minimum 16 rundach. Ja w tym względzie chciałem przeczytać taki jeszcze fragment tutaj z książki, jak to? Bhaktisiddhanta Vaibhava, Śrila Bhakti Vikasha Swamiego autorstwa. Bardzo wspaniała książka, pełna nektarów, pełna niesamowitych instrukcji, wspaniałej wiedzy, inspiracji i po prostu wszystkiego, czego potrzebujemy do naszego życia duchowego. I to jest taka właśnie... O, już tu mam jakiś sygnał, że coś tu może nie wychodzić za dobrze. No dobra, może się to nie nagrywać dobrze. No trudno. Tak czy inaczej, teraz przeczytam jeszcze, co Bhaktisiddhanta mówił do swoich uczniów na temat intonowania japa. Śrila Bhaktisiddhanta Saraswati często podkreślał, że ci, którzy nie intonują przynajmniej jednej lakhy imion, czyli 64 mala Mahamantry japa, uważani są za upadłych. Napisał: Gaura Sundara stwierdza, że Bhagavan jest prawdziwie obsługiwany, czy w domu kogoś, kto intonuje lakhę imion dziennie. Przypominam, lakha to znaczy 100 tysięcy. Pan przyjmuje pożywienie i inne ofiary uczynione dla niego przez takiego wielbiciela.
Z drugiej strony, jeśli wielbiciel nie intonuje lakhy imion dziennie, Pan nie błogosławi go przez przyjęcie jego ofiarowań. Każdy pojedynczy wielbiciel musi intonować codziennie lakhę imion. W innym razie wkrótce przywiąże się do różnego rodzaju form zadowolenia zmysłów i tym samym nie będzie w stanie służyć Panu. Z tego powodu wszyscy, którzy przyjęli schronienie Sri Chaitanya Devy, codziennie muszą intonować przynajmniej, tu znowu się chodzi o jakieś minimum, przynajmniej jedną lakhę imion. W innym razie Gaura Sundara nie przyjmie ofiarowań dla niego poczynionych. To jest jeden fragment. Teraz jeszcze jeden przeczytam, który jeszcze troszeczkę wyjaśnia na ten temat. Tutaj jest mowa teraz, tak. Podczas dnia bądź zajęty służbą, czy zajmij się służbą. Z powodu różnych zaangażowań możesz nie być w stanie intonować lakhy, ale to powinien być twój lakhya. Lakhya znaczy cel. Jeżeli czasami jesteś zbyt zajęty podczas dnia, aby intonować na swojej mali, to wówczas zamiast odpoczywać w nocy, intonuj. Zamiast odpoczywać w nocy po dniu spędzonym na służbie oddania, a zamiast odpoczywać, intonuj Hare Krishna. No, bardzo, bardzo wspaniała propozycja. Może się wydawać bardzo trudna. Na pewno się każdemu od razu jawi, że to nie jest możliwe, ale to są instrukcje wielkiego Acharyi. Jeżeli nie możesz skończyć swoich przypisanych japa, wówczas śpij mniej i intonuj. Nie zwiększaj swojego czasu spania. Zwiększ swoje intonowanie. Kirtaniya sada harihi. Zawsze intonuj święte imię. Obudź się ze świętym imieniem. Intonuj święte imię przez cały dzień. I idź spać ze świętym imieniem. Jeśli będziesz tak praktykować naturalnie, będziesz również intonować podczas swojego snu. Hare Krishna.
Jak intonować podczas snu? Należy obudzić się ze świętym imieniem, kontynuować przez cały dzień ze świętym imieniem i zasnąć ze świętym imieniem. To jest proces tutaj nam zaprezentowany przez Śrila Bhaktisiddhanta Saraswatiego. Dlaczego ja to czytam? Prabhupada dał nam instrukcję mówiącą, że 16 rund wystarczy, że wystarczy, no minimum 16 rund. Oczywiście będąc pod przewodnictwem Śrila Prabhupada i jakby przyjmując jego schronienie, wielbiciele mogą służyć Krysznie i intonować 16 rund minimum, plus przestrzegać 4 zasad regulujących. I to stanowi nasz bilet, czy nasz kluczyk do otwarcia drzwi back to Godhead, z powrotem do domu, do Pana Boga, do Kryszny. Niemniej jednak Śrila Prabhupada również pisał, i są na to dowody w listach, żeby intonować więcej, tak jak w tym liście. Jeśli masz jakiś czas, intonuj więcej. To nie jest tak, że po prostu spocznij sobie na laurach, bo już intonujesz 16 rund. Jeśli możesz intonować więcej, dąż do tego. Dąż do tego, żeby intonować więcej. Są listy, w których Śrila Prabhupada chwali swoich co niektórych wielbicieli, którzy postanowili intonować więcej mantry Hare Krishna. Są takie listy, na pewno kiedyś do nich jeszcze dojdziemy. Jeśli Krishna zechce i pozwoli nam dojść oczywiście, to na pewno to było trochę z Mai powiedziane. Wszystko zależy od Najwyższego Pana. Jutro już może nas tutaj nie być w tym ciele. Tak czy inaczej, jeśli Krishna pozwoli, to dojdziemy kiedyś też do tych listów. Także to jest coś takiego bardzo, bardzo jest to dobra medytacja i warta zapamiętania instrukcja, żebyśmy chcieli intonować więcej, żebyśmy nie zatrzymywali się w jakimś jednym miejscu i kostnieli w takim po prostu nastroju, że ja już intonuję 16, jest ok. Nie, to wcale nie jest ok. Intonujmy więcej, jak najwięcej się da. Także tyle na dzisiaj. Hare Krishna, wszelka chwała Śrila Prabhupadzie, wszelka chwała wszystkim Wajsznawom Pana Kryszny.